Dzień dobry ogrodnicy, jeżeli chcecie wysiewać seler z nasion i zastanawiacie się, jak to zrobić, to jesteście w dobrym miejscu, dlatego że dzisiaj pokażę skrótowo i bardzo konkretnie, jak wysiewać seler, żeby mieć ładne sadzonki, a później udane plony. Przede wszystkim potrzebujemy pojemnika. Ja tutaj mam taki pojemnik z recyklingu, jakiś pojemnik po lodach, oznaczyłam go. Mam karteczkę naklejoną z informacją, co w tym pojemniku będzie rosło. W pojemniku są wypalone otwory do odprowadzania nadmiaru wody. Mam podłoże uniwersalne do siewu i pikowania wymieszane z perlitem. Tego perlitu jest tutaj dosyć dużo, dlatego że ziarenka selera są małe i potrzebujemy to podłoże rozluźnić w taki sposób, żeby ułatwić tym ziarenkom kiełkowanie. Mam oczywiście konewkę z wodą odstałą w temperaturze pokojowej. Mam z recyklingu spryskiwacz też z wodą w temperaturze pokojowej. No i oczywiście mam nasionka. Będę w tym roku wysiewała seler korzeniowy Talar i seler naciowy Zefir. Co robię? Cała procedura jest bardzo prosta. Przede wszystkim nasypuję sobie do pojemnika tego podłoża do siewu i pikowania. Sypę go sporo i jednocześnie lekko przygniatam, bo chodzi mi o to, żeby później po podlaniu to podłoże zbytnio nie usiadło. Jeżeli wy nasypiecie na przykład połowę albo 2/3, a później to podlejecie i to jeszcze w miarę <laughs> swojej pracy zacznie osiadać, to się może okazać, że w takim pojemniku będzie na przykład połowa tego podłoża. Zbyt mało do tego, żeby te rośliny mogły później dobrze rosnąć, dlatego że będą zacieniane przez ścianki tego pojemnika. Wypełniamy, nie żałujemy. Praktycznie pełne. Kiedy już mam tak wypełnione, prawie tak jak chcę, to troszkę nawilżam. Chodzi mi o to, żeby ta ziemia usiadła, żeby te przestrzenie powietrzne się tak zamuliły. Można tym potrząść, można popłukać, w ten sposób postawić. Widzę, że trochę usiadło, chcę dosypać jeszcze. Dosypuję. Jeżeli macie jakieś takie grudki ziemi, to to rozgniatajcie albo odrzucajcie, a później rozgnieciecie, jak będziecie tego używać do czegoś innego. Dlatego, że tak jak wspominałam wcześniej, nasiona selera są zbyt małe, żeby dać radę podnieść takie grudki ziemi. I jeżeli my w taką zgrudziałą ziemię to wysiejemy, no to później te nasiona mogą po prostu przez to nie wykiełkować. Podleję sobie jeszcze raz.
To nie musi być mocne podlewanie, ale ziemia powinna być wilgotna na tyle, że jeżeli zgnieciemy ją tak w kulkę, to ona utrzyma taki kształt kulki. I później sobie to wyrównuję. Chciałabym, żeby powierzchnia tego podłoża była możliwie płaska. Opakowanie przygotowane, teraz nasiona. Nasiona mam z poprzedniego roku, świetnie kiełkowały, a że nasiona selera mają dosyć dużą zdolność kiełkowania, więc wykorzystuję w tym roku tak samo. Nasionka selera są bardzo małe, jeżeli to dobrze widać. Siejemy je w taki sposób, jakbyśmy po prostu solili potrawę. Ja na mój użytek potrzebuję około 30 sadzonek selera, maksymalnie 40, ale nie więcej. Nasionka wysiewam tak na 2/3 powierzchni tego opakowania, a na 1/3 wysieję nasiona selera naciowego. I jeszcze troszkę. Nie będę wiedziała tutaj, jak one będą mocno kiełkowały, więc wysieję sobie więcej. Zawsze wysiewam trochę więcej, z takim założeniem, że później wybiorę te najmocniejsze, najpiękniejsze sadzonki. I teraz robię taki myk. Tutaj mam taką końcówkę <laughs> odciętą od opakowania i tą końcówką przedzielę to miejsce, w którym będę chciała posiać seler naciowy. To oczywiście po jakimś tam czasie zacznie się rozmiękczać, może nawet zacząć pleśnieć, ale na przykład zmienimy sobie to w późniejszym czasie na coś plastikowego, na przykład jakąś ułamaną łyżeczkę. Ok, i teraz tutaj na brzegu tego opakowania, dosłownie w tym miejscu, które mi tu zostało, dosiewam seler naciowy. A selera naciowego to potrzebuję maks kilka sadzonek, więc wysiewam tutaj dosłownie może 10-15 nasionek symbolicznie. Ok, i co teraz robimy? Teraz nie przysypujemy tego niczym, ani nie podlewamy na pewno strumieniem z takiej konewki, bo te nasionka po prostu mogłyby nam wpłynąć bardzo głęboko, dlatego że są za małe. Nawet tych nasion tutaj nawet nie widać. Żeby one miały lepszy kontakt z tym podłożem, wgniatam je po prostu palcami. Przygniatam do podłoża. Chcę, żeby one tam głębiej weszły, żeby zyskały tą wilgoć. I teraz tak, tymi palcami teraz nie przenoszę w to miejsce, gdzie mam selera naciowego, dlatego że na pewno na palcach mam tutaj nasionka, więc innymi palcami.
Lekko ugniatam i to jest w zasadzie wszystko. Słuchajcie, teraz tak wysianego selera stawiamy w miejscu, które jest przede wszystkim ciepłe. Im cieplej, tym te wschody będą szybciej nam się pojawiały. Najlepsza taka temperatura optymalna 20-25 stopni. Nie musicie od razu stawiać tego na parapecie słonecznym. Opinie są różne. Jedni twierdzą, że seler potrzebuje do wschodów światła, inni stwierdzają z kolei, że kiełkuje w ciemności. Ja wypróbowałam jedną i drugą metodę i powiem Wam, że nie widziałam żadnej różnicy. Do tego momentu, kiedy nasiono kiełkuje, ono tak na dobrą sprawę nie musi mieć wcale słońca. Wykiełkuje tak samo dobrze w ciemnym miejscu, jak w bardzo słonecznym. Ale musicie obserwować, bo jeżeli te nasiona tylko zaczną kiełkować, zobaczycie jedną, dwie roślinki już na powierzchni, to jeżeli ten pojemnik, ta doniczka, multiplat, w zależności od tego, w czym siejecie, stoi w miejscu cienistym czy półcienistym, od razu przenosimy na słoneczny parapet. I teraz tak, nie stawiajcie bezpośrednio na parapecie, tylko pod to opakowanie, w którym coś wysialiście, musicie coś podstawić. Ja na przykład stosuję 10-centymetrowe kawałki styropianu, przycięte tak do takiego rozmiaru, żeby pasowały mi na parapet. I wtedy ten pojemnik nie dochodzi tutaj do dołu ramy okiennej, tylko jest z nią zrównany i od razu dotyka szyby. Dzięki temu te sadzonki później nie będą się wyciągały do światła. Jeżeli chodzi o podlewanie, stosujemy taką bardzo ostrożną metodę najlepiej później do podlewania w początkowych fazach wzrostu i przed wykiełkowaniem stosować spryskiwacz. Po prostu spryskujemy wierzchnią warstwę tego podłoża, tak żeby ono cały czas było wilgotne, dlatego że nasze nasionka nie są przysypane podłożem. Jeżeli ono obeschnie tutaj w górnej warstwie, to jednocześnie przesuszą się te nasiona, a jeżeli się przesuszą, to nie będą mogły wystartować, bo one do tego startu, do kiełkowania potrzebują wilgoci i ciepła. Obserwujemy cały czas. Jeżeli widzimy, że ta ziemia, ta gleba tutaj zaczyna odchodzić wręcz od ścianek tego opakowania, doniczki, w zależności od tego, w czym wysiewacie, postarajcie się podlać intensywniej i wtedy na przykład gdzieś tutaj z boku, na brzegu wlewamy więcej wody. Można lekko poruszać tak ściankami tego opakowania, żeby ta woda się rozeszła tam głębiej. W początkowej fazie, kiedy nam to kiełkuje, utrzymujemy w wilgoci tą warstwę około pół centymetra, ale kiedy zaczynają te małe sadzonki rosnąć, musimy już mieć świadomość tego, że one puszczają korzenie w głąb tego pojemnika, a im głębiej będą się zakorzeniać, tym bardziej muszą szukać i znajdywać wodę właśnie tam w tych dolnych warstwach, dlatego później już podlewamy mocniej. Jeżeli chodzi o podlewanie selera, to nie żałujcie wody, dlatego że seler jest rośliną bagienną i on tak na dobrą sprawę świetnie rośnie w takich warunkach bardzo wilgotnych, a cierpi wtedy, kiedy ma sucho. Oczywiście nie możecie przelewać tej wody, nie może być tak dużo, żeby mała sadzonka gniła, ale zawsze powinna mieć wilgotno. Seler kiełkuje dosyć długo, 2-3 tygodnie, zdarza się, że może kiełkować nawet miesiąc, więc jeżeli macie świeże nasionka, to możecie się spodziewać wschodów po tygodniu dwóch, a jeżeli macie nasiona powiedzmy z tamtego roku albo nawet starsze, wschody mogą trwać 3-4 tygodnie. Żeby przez cały czas nie biegać przy tym i cały czas tego nie musieć podlewać, możecie takie opakowanie włożyć na przykład do woreczka strunowego, w którym zrobicie kilka otworów takich wentylacyjnych, żeby ta ziemia tutaj nie pleśniała. Albo zwyczajnie weźcie kawałek przezroczystej folii, czy po prostu zwykłej torebki foliowej, włóżcie to opakowanie do tej torebki, też zróbcie kilka otworów, bądź nakryjcie tylko tutaj wierzch tym opakowaniem i oczywiście pamiętajcie o otworach. To jest najłatwiejszy, najtańszy sposób. Można stosować kawałek szyby, kawałek pleksy, ale z tą folią jest zawsze najłatwiej. I jeżeli zobaczycie, że na powierzchni tego podłoża powstaje jakaś pleśń, to znaczy, że tam jest za mało wentylacji i odkryjcie to. Wtedy musicie już baczniej przywiązywać uwagę do zraszania, do podlewania tego podłoża. No i niestety może się tak zdarzyć, ale jeżeli odkryjecie, to ta pleśń powinna jakoś tam po jakimś czasie zniknąć albo lekko da się ją zebrać. Wysiewanie selera jest bardzo proste, mimo że sadzonki selera tak już w sezonie, kiedy możemy go wysadzać, nie są drogie. Kosztują tak z reguły 30-40 groszy za sztukę, ale wiecie, wysianie takiego własnego selera z własnych nasion, obserwowanie, jak ta roślinka rośnie, a szczególnie wtedy, kiedy chcecie mieć tych selerów dużo, no to oczywiście daje ogromną satysfakcję. Zawsze jest tańsze i możemy coś w tych zimowych, chłodnych, takich ciemnych miesiącach czymś się zająć, a seler dobrze sobie radzi nawet w takich słabych warunkach oświetleniowych. Dajcie znać, czy wysiewacie selera, a jeżeli tak, to jakie odmiany wysiewacie, albo jakie odmiany macie w ogóle już doświadczenie z jakimi odmianami i jakie polecacie. Ja polecam selera na pewno Makara i na pewno Talara, czyli tego, którego tutaj mam, dlatego że są bardzo plenne, jeżeli można to tak powiedzieć. Korzenie spichrzowe rosną duże, nie mają takiej zdolności do parcenia. Jeżeli chodzi o selera naciowego, Jestem mniejszą fanką, dlatego że jem go mniej, mniej go lubię, ale fajnie jest mieć 2 czy 3 rośliny na sezon, żeby móc sobie zrobić na przykład fenomenalną sałatkę z selera naciowego ze słonecznikiem. Polecam bardzo, znajdźcie sobie przepis w internecie. Zostawcie subskrypcję, zostawcie dzwoneczek i widzimy się w kolejnych filmach. Do usłyszenia.